Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj druga część filmu o szyciu belgijskim. Ostatnio pokazywałam Wam, jak zszyć okładkę, jak wykonać te szycie, a dzisiaj opowiem Wam o tym, jak przygotować składki, jak wykonać otwory, jak doszyć te składki do okładki i jeszcze parę innych wskazówek, więc zostańcie ze mną. Jeśli jeszcze się nie znamy, to mam na imię Aneta i od kilku lat zajmuję się tworzeniem notesów, albumów na zdjęcia i kalendarzy i uczę też, jak samodzielnie wykonać notes, a jeśli Cię to zainteresuje, to w moim sklepie znajdziesz również półprodukty do tworzenia notesów i wszystkie informacje znajdziesz w opisie. Zaczniemy od przygotowania wnętrza notesu. Ja mam już tutaj gotowe składki, ale pokażę Wam, jak je przygotować. Oczywiście potrzebne są kartki i pokażę Wam bardzo mało reprezentacyjną rzecz. To jest właśnie taka podkładka do składania kartek. Nie wygląda dobrze, ale jest bardzo, bardzo skuteczna. Działanie tej podkładki jest bardzo, bardzo proste. Na górze i po lewej stronie jest ogranicznik i dzięki temu, kiedy składam kartkę, w ogóle nie muszę się zastanawiać nad tym, czy krawędzie są na pewno równo, czy narożniki są równiutko i czy ta kartka na pewno jest złożona na pół. Mogę w ten sposób uzyskać bardzo równe złożenie kartki i to ma bardzo duży wpływ na efekt końcowy. Jeśli kartki będą złożone krzywo, to one będą troszkę wystawać, nie będzie ta krawędź taka równa, więc zwróćcie na to uwagę. Jeśli chodzi o kości introligatorskie do składania kartek, to tutaj w ręce trzymam kość teflonową i ona jest rewelacyjna do klejania okładek, ale nie do składania kartek. Do składania zdecydowanie bardziej polecam kość plastikową, dlatego że to jest taki twardy plastik i ona jest dużo bardziej wytrzymała. Kość teflonowa jest rewelacyjna do klejenia okładek z tego względu, że ona nie niszczy płótna. Ona jest taka elastyczna, miękka, śliska. Kość plastikowa by Wam porysowała takie płótno. Jeżeli byście używali papierową okleinę, to ona też by mogła porysować taką papierową okleinę. Natomiast minusem tej kości jest to, że ona rzeczywiście potrafi się zużywać, ścierać w niektórych miejscach. Ja już mam ją kilka lat, więc spokojnie, to nie jest taka szybka destrukcja. No ale jednak ona przy składaniu kartek może się szybciej zużywać. Każdą kartkę trzeba złożyć, a potem te złożone kartki trzeba poskładać w grupy kartek. Ta grupa kartek nazywa się składka i w jednej składce zwyczajowo zbiera się razem 4 kartki. Natomiast przy oprawie belgijskiej, jeżeli jest to cienki papier, taki 80-90 gramowy, to przy tej oprawie może być nawet 6 kartek w jednej składce. I zaraz pokażę Wam, jak przedziurkować składki, tylko chcę Wam jeszcze zwrócić uwagę na to, że te otwory w składkach muszą się zgadzać z tymi nićmi, które są na okładce. To musi pasować do siebie. I żeby teraz te otwory w każdej składce były w takich samych odległościach, to polecam zrobić sobie szablon. To jest po prostu kawałek takiej sztywniejszej tektury złożonej na pół i na niej wykonałam sobie pierwsze otwory i na bazie tego szablonu robię otwory już potem w składkach. Jak wykonać taki szablon? Ta kartka jest długości składki.
I od dołu i od góry odmierzam odległość około 2,5 cm i pomiędzy tymi zewnętrznymi otworami odmierzam odległości już w równych odstępach. I teraz uwaga, to wcale nie muszą być równe odstępy i wcale nie muszą być tak gęsto. Ja mam tutaj otwory wykonane co 2 cm, bo mi się taki efekt podoba. Ja lubię, jak jest równo i lubię, jak jest gęsto. Ale Ty możesz zrobić co 4 cm i od tych otworów wtedy będziesz mieć mniej. Albo odmierzyć sobie jeszcze inne odległości, jakie zechcesz. Chodzi tylko o to, żeby otwory w składkach zgadzały się z tymi otworami na okładkach. I teraz kolejna uwaga jeszcze, bardzo ważna. Otwory w składkach muszą być wykonane dokładnie na krawędzi, na samym zgięciu składek. Jeśli bardzo dobrze przygotujesz składki, czyli będą równo złożone, będą miały otwory dokładnie na krawędzi, odległości między otworami będą na każdej składce takie same, to wtedy nie będziesz musieć w ogóle przecinać krawędzi. I tutaj z pomocą przyjdzie kolebka introligatorska, którą również używam na co dzień i pokażę zaraz, jak ją używać i dlaczego ona właśnie tak pomaga równo zrobić te otwory. Ta pusta przestrzeń w kolebce introligatorskiej to jest miejsce na szpilorek i kiedy kładziemy kartkę na kolebce introligatorskiej i wykonujemy otwór, to szpilorek przechodzi dokładnie na krawędzi zgięcia tej składki i dzięki temu mamy idealnie zrobiony otwór na zgięciu, a ta boczna ścianka kolebki introligatorskiej to jest nasz ogranicznik, dzięki któremu odległości między otworami w składkach będą zawsze takie same na każdej składce, jeżeli właśnie korzystamy już z gotowego szablonu. Dlatego ja na tych szablonach mam taką strzałkę, żeby wiedzieć, w którą stronę mam ułożyć ten szablon. No i wykorzystując ten szablon i szpilorek po prostu dziurkuję każdą składkę osobno. Zaraz przejdziemy do szycia. Jeszcze w międzyczasie tylko powiem Wam parę słów o igłach i taką małą wskazówkę Wam też dam. Do szycia składek w oprawie belgijskiej najwygodniejsza jest igła zakrzywiona. Rozmiar igły zależy trochę od odległości między składkami, ale z dużą igłą też sobie poradzicie. Większe znaczenie ma tutaj wielkość dłoni i taka sprawność manualna. Większą igłę jest dużo łatwiej tak mocniej chwycić. Z doświadczenia wiem, że z małą igłą nie radzą sobie za bardzo osoby początkujące. Ciężko ją chwycić, ciężko ją złapać, więc na początek lepiej wybrać średnią bądź dużą. Ta duża, szczególnie jeżeli używamy grubych nici, ona jest łatwiejsza do chwycenia. Można po prostu ją mocniej złapać i mamy jakby większą tą powierzchnię i łatwiej nam przeciągnąć, więc na początek średnia bądź duża. I jeszcze jedna bardzo cenna wskazówka odnośnie igieł. Jeśli masz ostrą igłę, to zalecam ją stępić. Ja mam tutaj papier do metalu o ziarnistości 180 i po prostu zaokrąglam tę ostrą krawędź, bo naprawdę podczas szycia nie ma nic gorszego niż zakrwawiony papier. Nareszcie przechodzimy do szycia. Ja tutaj wykorzystam nić lnianą, bo jest naturalna i chcę wykorzystać naturalną nić dzisiaj.
I wykorzystam oczywiście igłę zakrzywioną. I to jest nić, która jest bardzo, bardzo mocna, bardzo ciężko ją rozerwać. Natomiast zdarzają się takie słabe ogniwa. Na całą szpulkę mniej więcej 4 takie ogniwa się zdarzają na długości około 20 cm i ona potrafi się po prostu rozerwać podczas szycia, dlatego uprzedzam. Jeśli chodzi o odmierzenie długości nici, to odmierzam tyle długości, ile mam składek, plus jeszcze dodaję sobie zapas na zawiązanie supłów. Szycie zaczynam od zawiązania supła na niciach przy pierwszym otworze. Następnie przekładam igłę przez pierwszy otwór w składce, a potem wychodzę kolejnym otworem. Potem przekładam igłę pod kolejnymi nićmi przy kolejnym otworze i znowu wchodzę w składkę i wychodzę kolejnym otworem. I tak do samego końca. Składki doszywam tak na luźno i dopiero jak uszyję cały rząd, to dopiero wtedy naciągam. Nie robię tego wcześniej, bo to i tak mi się w trakcie szycia rozluźnia, dlatego robię to po każdej składce. I teraz czas na kolejną składkę i szyję ją dokładnie tak samo jak pierwszą, czyli zaczynam od pierwszego otworu, potem wychodzę kolejnym, następnie przechodzę pod tymi nićmi woskowanymi i wchodzę w ten sam otwór i tak do samego końca. Po uszyciu kilku składek trochę zaczyna mi brakować miejsca, bo jak widać te składki nie sięgają do okładki, więc wtedy trzeba grzbiet ustawić na pionowo i te składki dociskać przy każdym otworze i one się wtedy przesuną i będą dociskać już do tej okładki i będzie też miejsce na nowe składki. Kiedy wszystkie składki są już doszyte, to czas na zakończenie. Szycie kończę w środku składki, czyli wchodzę w ostatni otwór i w tym miejscu wykonuję supeł, a nawet dwa supły zabezpieczające, żeby się po prostu nic gdzieś tam w międzyczasie nie rozpruło. I kiedy zrobię te dwa supły, to wychodzę tym samym otworem na zewnątrz. No i też chcę tę końcówkę nici jakoś ukryć, więc przekładam ją po prostu pod tymi nićmi woskowanymi.
No i szycie skończone. I jak widać, szycie oprawy belgijskiej jest bardzo proste, natomiast jest bardzo czasochłonne, dlatego że szyje się tę oprawę dwa razy, czyli najpierw trzeba zszyć okładkę, a potem zszyć wnętrze. Natomiast zaletą jest to, że to wnętrze zawsze można wymienić w przyszłości, jeżeli je zapiszemy. No i ta okładka jest niezwykle wygodna, bo rozkłada się na płasko. Ode mnie to tyle na dziś. Jeśli film był dla Ciebie wartościowy, to poproszę o łapkę w górę i będę ogromnie wdzięczna za udostępnienie. Zachęcam też do subskrypcji, a jeśli chcesz, żebym nagrała film na konkretny temat, to napisz o tym w komentarzu. Listę materiałów użytych w filmie znajdziesz w opisie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!